Hej, cześć, witajcie z tej strony Xstasiu, a w tym poradniku pokażę wam, jak y, zrobić intro na Camtasia Studio osiem. Tak więc przejdźmy do rzeczy. Otwieramy Camtasia Studio osiem. To może tak przesuniemy, bo to przeszkadza. No i mi się jeszcze trochę będzie otwierać. No i tak, naciskamy przycisk Libre, Library i sobie wybieramy, jaki obraz chcemy mieć na swoim intrze. U mnie to w takim przypadku to będzie to. Tak więc przeciągamy to tu. Ok. Tu musimy mieć od początku i tak to chyba skrócimy. I muzykę to ja zawsze biorę tam. Według mnie fajna taka muzyczka. Niezbyt długa na intro. No i zobaczmy, jak to wygląda. No i tu naciskamy, jeśli chcemy mieć tekst. W moim przypadku to będzie, nie wiem, poradnik pierwszy. Jak zrobić intro na Camtasia Studio osiem. No, to zwiększamy. Zaznaczamy to wszystko. Jeśli chcemy mieć y, czcionkę jakąś, to musimy to zaznaczyć i szybko na czcionki, na tą strzałkę właśnie. No i teraz naciskamy czcionkę, którą chcemy mieć. W moim przypadku to będzie taka. O, od razu się to zmniejszyło. Także ja to powiększę.
No, trochę za małe. Ale mi się taka podoba. Mało miejsca. Zależy, jak się jeszcze napisze. No i teraz, no nie wiem, co robimy. Nie wiem. Według mnie to intro już powinno być gotowe. Zobaczymy, jak to wygląda. No to chyba to na tyle. No to jeszcze nie. No, no tak to, to ja tylko takie intro robiłem. To dodamy jeszcze tekst. No na razie zrobię cięcie i zobaczę, jak to ogólnie będzie wyglądało. No siemka, i to już jest po intrze. Znaczy nie po intrze, tylko po przerwie. No i naciskamy Alt plus, tam gdzie jest taki plusik na lewym górnym logu, rogu. Co pisze add, add call. Nie wiem, jak to się czyta. Musimy <clears throat> dodać, musimy tu i dodać nowy tekst i tu po prostu nam wyskoczy. Nie wiem, co się dzieje, no ale może u was to się uda. Tak dodamy tekst i tak mniej więcej moje intro będzie wyglądać. Oj, yy, cięcie. No tak więc wznawiamy i tu mamy takie coś, no i tutaj nam wyskakuje tekst, no i tak mniej więcej będzie wyglądało nasze intro. Mi się nie podoba to, że potem jest na czarno. Czyli nic tu nie będziemy dodawać, szczerze. To musimy, ja to wytnę. Zobaczymy, jak dodamy teraz add the call. No.
No i nie wiem, co tu dokładnie. No, już po cięciu musiałem coś y, tacie powiedzieć. I jeszcze raz ja to spróbuję, to add account. No, czyli nie, czyli to wycinamy i teraz wchodzimy w filmik, y, y, wchodzimy w filmik, moje siostry się tam kłócą. Wchodzimy w filmik, który chcemy mieć z intrem. Tak więc w moim przypadku to wchodzę na dysk D i Bandika. No i któryś tam dodamy. Przeciągamy na pulpit to wtedy, bo ja muszę właśnie skończyć najpierw nagranie. Przeciągamy to na pulpit i tutaj dodajemy. No i tak musimy potem przeciągnąć tu, jak się już to doda. I wtedy będzie cały film z intrem. No tak więc mam nadzieję, że pomogłem. Przepraszam za jakieś tam usterki, nieusterki i tak dalej. No, co by tu mówić. No, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. S-, yy, żegna się z wami ser-, bardzo serdecznie Xstasiu. Nara.